O, hej tato.
Marcel! Ścisz tą muzykę. Nie słyszałeś, jak dzwoniłem? Miałeś posprzątać korytarz, prosiłem cię o to rano. Halo, mówię do ciebie! Już nie wspominając o twoim pokoju, ścisz wygląda jak polityk. Anastazja! Miałaś pilnować piernika!
Przepraszam, tato. Sorry, no nie chciałam. Zagapiłam się w telefon.
Marcel! Marcel! Ścisz to natychmiast, rozumiesz? Miałeś pomagać nam we wszystkim. Możesz to ściszyć? Musimy pogadać.
Nie, co się tak patrzysz? Ja przynajmniej coś dzisiaj zrobiłam.
Serio? Naprawdę nic nie zrobiliście? Obydwoje? Czekacie, aż matka przyjdzie i co? Za was wszystko zrobi, tak?
Przecież przygotowałam barszcz, upiekłam piernik.
A, serio? Naprawdę?
No Marcelego teraz powinieneś krzyczeć.
Ha. I to jest wciąż za mało. Zobacz, zobacz, co tu się dzieje, zobacz, jak tu jest syf. Na co wy czekacie? Przepraszam bardzo. Co się z wami dzieje? Ja w waszym wieku robiłem wszystko, żeby spędzić czas ze swoimi rodzicami.
Za to ja bym zrobił wszystko, żeby być na twoim miejscu! Serio, po co się aż tak angażować?
Marcel, nie krzycz na mnie, to po pierwsze, a po drugie, to, że nie jedziecie do babci, nie jedziecie do kuzynów, nie znaczy, że nie ma sensu przygotowywać świąt.
Idźcie sprzątać swoje pokoje, a ty masz posprzątać korytarz. Jeżeli tego nie zrobisz, masz karę na komputer do końca roku. Ty to samo.
Posłuchaj, kobieto.
Nie, nie będę cię słuchać! Ty mnie posłuchaj, rozumiesz? Ty masz do domu przynosić pieniądze!
Przecież haruję cały czas prawie, że.
Harujesz, jasne, harujesz. Chyba na dole u Mariana harujesz. Wódę chlejesz, a nie harujesz.
Jak to?
Kiedy ostatnio
Ja nie mogę się czasem napić
Święty Aniołku, w tym roku proszę cię o nowe dżinsy, rower, żeby rodzice się nie kłócili. Krzyś.
Prezentu nie miałam jak Krzysiowi kupić mandarynki, chociaż chciałam mu przynieść tyle. Mandarynkę mu chciałam przynieść i tyle nie mogłam. Bo nie ma pieniędzy, bo ojciec alkoholik
Jaki ojciec alkoholik? Nie chleje codziennie.
Codziennie chlejesz, człowieku. Udajesz przede mną, myślisz, że ja nie widzę. Dzień w dzień wracasz pijany.
Przechodzę, idę do zajezdni pracować. Nie mogę pić alkoholu. Jak jeżdżę.
Jezus Maria, debile! Widziałam, jak zielony wchodził do węgla! Nie, nie głosujcie na mnie, ja nie jestem! No ja cię kręcę, no to co debile! Ja nie jestem impostorem! Zielony wchodził do węgla! Dlatego zreportowałem ciało, no ludzie! Jezu, walić! Jak oni nie ogarniają w ogóle tej gry, Potrafię w to grać! A! Nie jestem tym impostorem walonym! No! Możesz mi teraz nie przeszkadzać? Nie widzisz, że jestem zajęty?
Co? To ja tobie przeszkadzam? To ty drzesz mordę na całe osiedle!
Jezu, przestań! Zaraz skończę grę i pójdę spać.
Przecież możesz grać tylko w spokoju. Nie słyszę nawet własnych myśli, kiedy ty tak się tak drzesz. Poza tym mógłbyś <laughs> zrobić coś bardziej pożytecznego niż tylko grać. Nawet na zajęcia z piłki ci się już nie chce chodzić. Co się z tobą stało?
Nie, że nie chcę, tylko...
Tylko co? Zrezygnowałeś?
No wiesz, wyrzucili mnie.
Co? Ale dlaczego? Dlaczego w ogóle nic nie powiedziałeś?
Nie było się czym chwalić. Zresztą to i tak nic by nie zmieniło.
Marcel, uważam, że nie powinieneś się tym aż tak przejmować. Może powinieneś poszukać nowego klubu?
Uwierz mi, że próbowałem, ale przez obostrzenia większość klubów jest zamkniętych, a te, które są otwarte, są wypełnione po brzegi.
Ale to całe szaleństwo zaraz się skończy i nabory znowu będą otwarte. Więc spróbuj może dobrze spożytkować ten czas.
Czym? Nauką to mnie jeszcze bardziej przygnębi. Jedyną rzeczą, która sprawia mi teraz radość, to gry komputerowe.
Wiem, że cały ten rok jest do kitu, ale może spróbujmy szukać radości w bardziej realnej rzeczywistości, nawet jeśli nie jest zbyt kolorowa.
No może.
Rodzicom bardzo zależy na tym, aby te święta mimo wszystko się odbyły. Nie utrudniajmy im tego.
W sumie masz rację.
Mam pomysł. Może zabierzemy się jutro z samego rana za przygotowania do Wigilii i na przyjazd mamy wszystko będzie gotowe.
Dobry pomysł.
W takim razie lepiej idź już spać, bo budzę cię jutro o 6:00.
7 nie wystarczy.
No dobra, 6:30. Dobranoc.
Dobranoc.
Sztyroki dyckich posął w tej tu dolinie, jaka żyje mieście gnieciu o tej nowinie. By syneczka panie.
Panieneczka miała porodzić, by państwo z macierzyństwem miało się zgodzić.
Jesteś, jak ty się zaplątałeś.
A tu wczora całoka tak przypadała,
Co wy robicie?
Tato, ile można spać?
wielka platyna na ciarku
Chodź nam pomóc.
Bierzemy lampki!
powiła.
Dobra, tylko sobie zrobię kawę.
Opatrują tą nowinę też janiołowie, wyśpiewują dziś gloria wdzięczni posłowie. Pójmy widzieć widok wielki, a nie gębujmy, siece społu do Betlemu rozpłatam pójmy. Widzieć Panny Mateś Matkę Boga człowieka, bo nas istota niebiesko zapłatać jako.
Dzieciaki, chodźcie, mama dzwoni.
Mama!
Hej, Kasiu!
Hej, mamo.
Słyszysz nas?
Halo, widzicie mnie?
Mamo, gdzie jesteś? Ubraliśmy szpinkę, a ciebie dalej nie ma.
Kochani, nie chcę was okłamywać, mam ogromny problem.
Ale co się stało?
Niestety okazało się, że jeden z moich pracowników ma pozytywny wynik. Naprawdę jest mi strasznie przykro, tak bardzo bym chciała spędzić ten czas z wami. Miałam wyjechać 3 godziny temu, ale w tym momencie zamknęli nas w hotelu i czekamy na więcej informacji.
Ale jak to? Przecież wszyscy byliście ostrożni. Nie możesz po prostu dogadać się z sanepidem? Przecież powinni zrozumieć, są święta.
Uwierzcie mi, że próbowałam, ale nikt nie wie, co się dzieje. Panuje ogromny chaos.
O cholera.
Anastazja, gdzie ty idziesz?
Idę się przejść, wrócę potem.
Widzę, że nerwowa atmosfera.
No, niestety tak, i to od 2 dni. Ale Kasiu, może ja po prostu po ciebie przyjadę, co?
To nie takie proste, zresztą nie chcę was narażać. Marcel, proszę, porozmawiaj z siostrą. To nie czas na smutki. A ja sobie jakoś poradzę.
Mamo, ale obiecałaś, że wrócisz na święta. Może niczym się nie zaraziłaś.
Niestety to się jeszcze okaże, ale jestem dobrej myśli. Póki co czuję się dobrze. Kochani, myślmy pozytywnie, proszę was.
Sam już nie wiem.
Marcel.
Krzysiu, spróbuj ich podnieść na duchu.
Wiem, wiem. Spróbuję porozmawiać, ale boję się, że to bez sensu. Ale Kasiu, poczekaj. Jak to się wszystko w ogóle stało?
Anastazja? Co się stało? Czy ty płaczesz?
Nie. Nie, po prostu cały ten rok jakoś mnie tak przygnębia.
No, nic dziwnego. Pewnie siedzicie z bratem w domu. No i jeszcze ta okropna pogoda. Trudno się dziwić.
No, trudno, żebym nie była zdołowana.
A co tam u rodziców? Wszystko w porządku?
U taty chyba wszystko w porządku, chociaż ostatnio ciągle się kłócimy.
<laughs> Słyszałam zza ściany.
A mama nie dojedzie na Wigilię.
Ojej. No i co, nie pojedziecie do dziadków?
Niestety, wszystko zaczęło się tak naprawdę od tego, że mama pojechała na delegację i miała wrócić dzisiaj, ale okazało się, że jeden z jej współpracowników ma pozytywny test. No i została tam na kwarantannie, przez co my też nie pojedziemy do dziadków. A co roku jeździliśmy, siedzieliśmy z kuzynami i gadaliśmy tyle. No wreszcie każdy miał na to czas, nie to co w ciągu roku, kiedy każdy ma swoje zajęcia. Ach. No i jest jak jest teraz.
No tak. Miejmy nadzieję, że to jakoś się zmieni. No wiesz, no, zawsze mogło być gorzej. Jesteście wszyscy cali i zdrowi. Twoi rodzice mają pracę pomimo pandemii. A jeśli twoja mama wróci bezpiecznie, to jesteście prawdziwymi szczęściarzami. No bo w końcu macie siebie.
A pani jak święta spędza w tym roku?
No, mój mąż to już dawno zmarł. A syn no, wyjechał za granicę. Jak zadzwoni na nowy rok, to dobrze będzie go usłyszeć.
Naprawdę? Nie miałam pojęcia. Przykro mi strasznie. Myślałam, że pani też gdzieś wyjeżdża na święta.
Nie no, dziecko. Ja już nauczyłam się sama świętować. Z kablówką, przy jakimś dobrym filmie, dobre jedzenie, no. Tak więc proszę, doceńcie te chwile, kiedy w najbliższym gronie jesteście wszyscy razem. No, ja już muszę się zbierać, bo trzeba jeszcze zrobić tyle rzeczy. Dopiero gołąbki i pierniczki zrobiłam, no to przecież.
To jednak przyjmuje pani kogoś na święta w tym roku?
Kochana, ja zawsze się kogoś spodziewam.
Pani Krysiu, może pomogę pani z zakupami?
No dobrze, dziecko, chodźmy.
Pani Krysiu, tak właściwie to mam jeszcze jedną sprawę.
Dzieciaki! Chodźcie, gotowe. Marcel, Anastazja!
Mamo, tato, wszystko gotowe. Mamo?
Ale czekałam na ten bar przez cały dzień.
Okej, dobra. No to co? Zaczynamy?
Zaczynamy.
Podasz pismo?
Jasne.
Dawaj, młody. Jeszcze chciałem wam powiedzieć, że przepraszam, że tak to wszystko wygląda w tym roku.
Przestań, to nie twoja wina. Przecież nic się nie stało, nie zawracaj sobie tym głowy.
Ale nie tak to wszystko miało wyglądać. Dobra, dawaj.
W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym świecie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas.
Ciekawe kto to. Chyba brakuje nam kogoś przy naszym stole.
Nie wiem.
Wiem, wiem, wiem! Zmówiliście się z mamą! Wiedziałem, wiedziałem!
Dzień dobry.
Pani Krysia?
Panie Krzysztofie, proszę uważać. Ja przepraszam za spóźnienie, ale no Anastazja mnie zaprosiła. Mam nadzieję, że jeszcze nie zaczęliście.
Nie no, zapraszamy, zapraszamy oczywiście jak najbardziej.
Zapraszamy, zapraszamy.
A pani barszczyk przyniosę.
A ja krzesło wezmę.
Dobrze. O Boże, a ten młody człowiek.
Już jest ciepły barszczyk.
Proszę.
Idzie, idzie, idzie. O, hop. No to niespodzianka, powiem szczerze, nie spodziewaliśmy się. Pani, no właśnie, żona.
Na ziemi oddawali swe ukłony w pokorze.
Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli jak żywi. Chwała na wysokości, chwała.
Wybaczam wam.